No więc pomoże nam pani?
No, y, ale tak jak mówiłam, no, y, przetłumaczenie tego całości, no to rok mi zajmie.
Nie, nie, my szukamy konkretnych informacji.
Aha, jakieś konkretne fragmenty.
Po prostu.
No, przejrzeć mogę, ale to, to, to jak?
Tak.
To do domu mam wziąć i rano się zobaczymy, czy...
Nie, my nie chcemy, my chce, nie chcemy się oddalać tutaj od posiadłości. Jeżeli moglibyśmy pani zapłacić, żeby pani no, spędziła noc w antykwariacie i e, pomogła nam te dzisiaj w nocy.
Aha, takie zlecenie specjalne.
Tak jest.
Potem sobie w samochodzie się prześpimy.
Oj, wie pan co, no... No tak myśli, zastanawia się. Um, no lubię panów, no ale to faktycznie, no to, to, to już spore nadwyrężenie, to już musiałabym jakieś pieniądze wziąć, no tak z pięćdziesiąt dolarów?
siedemdziesiąt pięć?
Dobrze.
Wydaje mi się, że tak przepłaciliśmy, ale niech będzie.
Bo ona powiedziała pięćdziesiąt, a ty powiedziałaś siedemdziesiąt pięć, więc się ucieszyła.
Znaczy, powiedziałeś sto.
Yy,
Nie, powiedziałeś sto, Bany.
Powiedziałem, ja powiedziałem pięćdziesiąt.
Znaczy, że tak, ty powiedziałeś sto na początku.
Do.
Może chciałeś powiedzieć pięćdziesiąt, ale powiedziałeś sto.
Do.
<laughs> Bany...
Naprawdę wszyscy usłyszeliście sto?
Tak.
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 Kurwa, ja sobie odtworzę, bo jestem pewny, że powiedziałem pięćdziesiąt. Dobra.
No to sobie od...
Chuj, później sobie odtworzę. No to siedemdziesiąt pięć.
Ziutek jest nawiedzony, Karno przez niego przemawia.
Nie, to, to pięćdziesiąt.
Krakowski targ. No to, to siedemdziesiąt pięć, jak pan już tak zaoferował. No faktycznie to usługa na szybko.
No dobrze, niech będzie w takim razie.
Ja nie płacę, tylko tyle wam powiem.